Hej, cześć, siemanko wszystkim. Ja jestem Pieseł, a to jest pierwszy odcinek z Stoneblocka. W Minecrafcie, tak. Stoneblocka dwójki. Ponieważ jako iż to jest nowy kanał, znaczy no, no nowy jest, ale też miałem wcześniej inny kanał. No i po prostu to dopiero to jest pierwszy odcinek na tym kanale, nie? I zostawcie like i suba na tym kanale. Petrok? Aha, dobra. Pierwsze co trzeba oczywiście nadać mu imię, więc to będzie... Um, e, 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 mm, mm, to będzie Rocky. Dobra, Rocky. I tu zostajesz. Możesz się obrócić chociaż. Zostań tu. Dobrze. Posuniemy cię trochę tam. Myk, myk. Ogólnie już grałem w Stoneblocka. Znaczy nie, no, no, no grałem ostatnio, żeby jakoś to zrozumieć i zatrzymałem się na pewnym tym. No ale najpierw oczywiście trzeba zebrać tutaj łapką te Stone Pebble. No i jakoś to się będzie toczyło. Bo najlepsze to jest właśnie to, że są te questy, nie? W normalnym Minecrafcie oczywiście musisz coś zrobić, ale no nie masz określonej drogi w sumie. Mm, czekajcie. Dobra. Tak, o Jezus. Myk questy i co dostanie za pierwszego questa? O! Torch Launcher to jest super. Można sobie strzelać tymi. Strzelać torczami po prostu. Dobra, i z tego, teraz to, z tego co pamiętam dwanaście cobblestone'a musimy zrobić. Cobblestone robimy z czterech pebli. No, no to myk. Na razie mamy sześć, no ale trudno. Jakoś to zrobimy. Dobra. Mhm. Jeszcze ogólnie będę chciał nagrać to z kimś. Ale jeśli będę to nagrywał, no to cóż. Nic na to nie poradzę. Dobra. Yy, Okej. No, no z kimś. O... Czekaj, zaczyna się powtarzać.
Już nawet nie pamiętam, co ja mówiłem. Jezus Maria. No po prostu chcę z kimś to nagrać, ale raczej nie będą to częste odcinki, bo też zazwyczaj nie możemy się zgrać, nie mogę się zgrać z tą osobą. I on też nie może ze mną się zgrać jakoś. No i dlatego... O, dobra. Nie wiem, co ja chcę powiedzieć. O, Enchanting Gadget. Co to jest? Block area surface Enchanting Gadget. Nie wiem, o co come on. No ale dobra, teraz tak o, skrzynkę chcę zrobić. Oj. No, przydałby się najpierw crafting. I skrzynkę. Dobra. No jak skrzynka się robi z takich plate'ów, no, z, no partów, nie? Party się robi z dwóch e, na ukos kob, koblów. No z to, z kobla, nie? Dobra, najpierw o. Bierzemy sobie to. I Refunds Conversion Kit. Aha. Czeskiego bym chciał naprawdę dostać. Auto Shifter. To jest to trochę chyba gówno. Conversion Kit. Shift fully upgrade a block and give it to me. Aha. Czy to upgrade'uje jakiś blok? No. A mogę tego użyć na craftingu? Na czeście? Nie wiem. Na razie będę sobie ustawił to wszystko. To raczej sobie schowam, bo nie wiem, po co to mi jest. To też. Już nawet nie pamiętam, jak mój zwierzak się nazywał. Riken? Nieważne. Dobra. Jakieś chwytliwe. The Rock. Dobra, to jest rock. W sumie może być rock. Dobra. A tym razem bez guzika na czole. <laughs> Mega śmieszne. Dobra. Lecimy dalej z questami. Tylko najpierw o. Pięknie sobie to zrobiłem, dobra. Co teraz? Dirt. Stonehammer. Dobra. Stonehammera się łatwo robi. Najpierw nie kobla. No to nieźle. To jeszcze będę musiał pokopać. No jeszcze będę musiał. Dobrze, już wykopałem, jak widzicie. Mam trzydzieści cztery pebli. No. No i tutaj też się zmieniło trochę. Już bardziej kwa kwadracianie jest. Kwadracianie jest. Dobra, mamy już dziesięć, to tak o. Stonehammera robi się tak. Najpierw trzeba zrobić takie stone rody. Później na ukos tak i myk. Mamy Stonehammer. Trochę nie ma to logiki, bo jak widzicie, to to jest zwykły patyk. No ale no cóż. Tak o. Ach, ja bym tutaj się trochę wykopał.
Nie, to, to nie służy zbytnio do kopania. Bardziej do dirta, więc no i innych tych, tego typu surowcy. Surowcy. Czyli tak o, najpierw robimy sobie tak. Myk. Tak, i ja mam pod przyciskiem Shift i S, macie takie coś, o. Myk. Jakby ktoś się pytał, to w controlsach, controls, tutaj wpisujecie F T B, F T B Ultimate. Ja mam to pod przyciskiem X. Tak. No i to wam daje takie obszarowe z tildą po prostu kopanie. Klikacie Shift X, przytrzymujecie i tam na górze, tam, tam o, lewy górny róg macie Escape Tunnel, ja mam Sharpen, Sharpels, żeby od razu wszystko yy, rozkopywać. Na tym to nie działa, no bo jest za dużo tego wszystkiego. No i właśnie zrobiłem dziurę już. G G. Rozpierniczyłem całą bazę, dobra. No i między, no i tak to działa, nie? Ogólnie jakoś to... Dobra. Kopiemy dalej. No i ciągle tak rozkopujemy, aż będziemy mieli dirt. Dirt Mound, tak. Teraz będziemy musieli zrobić kruka tak zwanego. To dostaniemy singular currency. Błagam, ja chcę dostać chance cube'y. Jeszcze nigdy nie dostałem chance cube'u, chance cube'ów na Stone Blocku. Albo chociaż Party Pickaxe, bo Party Pickaxe to jest ideolo po prostu. To najlepsza rzecz, jaką możesz dostać z questów. No, może jakaś fajniejsza jest, ale na początek. Oj. Coś zrobiłem. Set time today. Heal. Toggle game mode. Trash. Dobra, nieważne, nieważne. Quest. Kruka tak o. Kruka się bardzo łatwo robi, tylko też potrzebuję do tego kobla. No ta. A na szczęście dużo tego nie trzeba, więc łatwo się go robi, więc no. Szybko pójdzie. Tak o, robimy, bierzemy kobla. Trzy w górę i jeden w bok. Mamy stone kruka. Tak o, bierzemy teraz dirta. Rozkładamy. Dużo tego nie trzeba. I teraz Shift X i tutaj kopiemy sadzonki. A, zapomniałem, że tego nie można. Dobra. Sadzonki sobie tutaj rozkopujemy. Dobra. Najlepiej mieć zwykłe sadzonki, bo one są jako, takie uniwersalne. Najwyżej później można jakkolwiek to zrobić. No i tak o. Stawiamy sobie tutaj, o na przykład, nie, tutaj o, sadzonkę myk. I żeby, jak chcemy, żeby to szybciej rosło, Albo biegamy w kółko, chociaż to chyba nie działa. Albo maszujemy shifta. Widzicie? Oj. No nie, nie się klawisza trwa. No i mamy szybko wyrośnięte drzewo. No i tak o, Shift S, no i tutaj można slinkwormy. Właśnie się ciekawiłem, bo... A w sumie mogę sobie podstawowe rzeczy zrobić. A... Nie. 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 Serio mówicie? What the fuck? Czy to się tak... Dobra, nieważne, nieważne, lecimy dalej. Kruk, myk, silkwormy. Myk, drzewko tutaj rozwalamy. Dobra. Zaczepiście. Tak, no i tutaj już podstawowe rzeczy się robi, czyli no siekiera. Jak ja to robię, to ja nie wiem. To myk. To weźmiemy torch launchera też. Torch, torch launcher. Tak, options ja mam na normal, ja chcę na hard. Dobra. No i a, questa muszę odebrać, no tak, dobra, crooked. Czy dostaniemy upgrade speed? Jezus, te rzeczy są takie useless, bo to tylko upgrade'uje speed. Jak dasz na, na po prostu chyba no dany typ no bloku, po prostu jakiegoś narzędzia, czy tego typu autoshifter, czy nie wiem, piec, to chyba Fragile. Po co mi ten karton, to ja nie wiem, ale mogę coś zrobić z tym jeszcze. Ej, oddaj mi to. Tak, mogę coś zrobić. Mogę papier zrobić. Ty. To jest dobre. Dobre to. Dobra. Znaczy nie źle myślałem, że będzie gorzej. O, dobra. Teraz co musimy zrobić? No. Jezus Maria. Dobra. Co musimy zrobić? szesnaście wooda wykopać. No i to jest łatwe akurat. Dobra. Tutaj właśnie z tą wersją chyba Stoneblocka, albo nie wiem, o co chodzi, ale po prostu jak grałem sam, samemu na singlu, To w pewnym momencie nie mogłem stringów zrobić. Chodzi o to. String road. No, s-, s-, sling road. Sling road. String, no. Sling road. Sling wormy to łatwo, po prostu z, z liści się dostaje, nie? Ale ze stringami nie jest tak łatwo. Ponieważ, nie wiem, kiedyś tak było, że trzeba było znaleźć taki liść, na którym był string. I tego stringa już na tej wersji nie ma. Nie wiem, co się z tym stało. Mogę kruka zwykłego? Nie. Jak się... Kruk. Wooden kruk. Aha. No dobra. Już? Dobra, jest git. Wooden kruki będziemy teraz robić. Dobra. No i nie wiem, o co kaman właśnie z tą wersją. Myk, myk, myk. Okej. Dobra. Rozwalił się, ale to nic. Teraz powinien mieć quest zaliczonego. O tak. No, oj. Nie to. To. Quest. Błagam coś fajnego, żebym mógł... Sobie kurwa jaja robicie ze mnie? Jezus Maria, naprawdę. Ja chcę tylko chance cube, żeby cokolwiek się działo. Dobra, Tinkering, Tool Station. Ile to już jest odcinka? trzynaście. Jak będzie dwudziesta minuta, to jeśli nie dostanę jakiegoś chance cube'a czy cokolwiek wartego pokazania na tym odcinku, no to naprawdę nie wiem, co tym, co zrobię. Tak. Yy... Dobra, przerobię sobie. Zapomniałem, że potrzeba jest jednak taka, że nieważne już. Nie chcę o tym rozmawiać. Kurde, nie to. Kurde, nie C. Dobra. Kurde, no. W sumie ten wooden kruk jest do dupy tak naprawdę. Masz brylak, pobaw się nim. Zostań czarodziejem. Brylak? Za dużo oglądam Matynia i Flotara. Dobra. Naprawdę, mam jakiś rok. Dobra, rok idź. O, w tym... Dobra, jest. Nie wiem, co nawet powiedzieć. Dobra. Się ro robiło chyba tak? Oj. Kurde, no. Dobra. Kurde. Nie mówcie, że to trzeba. Jezus Marian.
Dobra. O Jezus. Jesus Christ. <clears throat> Jezus. Nie, nie. Jak to się robi? Tool Station, a. Jak to się robi? A. Po co ja to wszystko robiłem? Zrobimy tyle. Dodamy tu, dodamy tu. Dodamy tu. Um, kolejna część. Stacing table. Ok. Czy mogę ciągle chyba to? Nie. Muszę ciągle tutaj wkład. No, patent stable. Czy jak to tam jest? Part buildera. Part builder. Dobra, trudno, Jezus Maria. Zmarnowałem większość... Większość oakwooda zmarnowałem. To pewnie nie będę mógł. Dobra, mogę to zrobić. Jezus Maria, jestem jakiś retarded tego. Yeah. Dobra, nareszcie mamy to. Schowaj mi to. Daj mi to. Postawimy to gdzieś. Chociaż nie wiem gdzie. Dobra. Tutaj damy to. I cztery T. Ładnie to wygląda w sumie. Dobra. Trudno. Mm. Jest i dajcie mi w końcu coś użytecznego. Naprawdę. Ja nawet nie patrzę na czat. Chodzę tu. Wcho- To jest do dupy, ja się nie mam amunicji, nawet nie wiem, czy jest. Inwar. Jezus. Inwar. Inwar laser gun. To się ładuje. Jezus Marian. To też jest do dupy. Wypierdzielaj. Dobra, questy. Tego nie dam rady zrobić, ponieważ tutaj potrzebne są stringi, a nie wiem, jak te stringi zdobyć. Tak bym powiedział. Znaczy, wiem, jak zdobyć, tylko nie mogę ich zdobyć. <laughs> Takie coś, nie? Ponieważ, proszę ciebie ja bardzo, ja kompletnie nie wiem, zaczynam się powtarzać, nie wiem jak. Naprawdę, dobra, to chyba tak szło. Nie. Na szczęście można to zostawić. Całkiem dobra, do, fajny sposób.
Ruśnij. Dobra. Jest git. Kurde. A tak to się robi. No dobra, dobra. To postawimy to. A tutaj się, tutaj, żeby uzyskać, proszę ja was, wodę, tutaj trzeba dawać nasionka. I robi się woda. No i to przez jakiś czas będzie się robiło. Dobra. Kolejny quest załatwiony. Proszę mi dać Utility Director. Po co mi to gówno? Utility, Wrench, na maksa, Generate, Living, Aqual. Nie wiem już, co ja mam z tym zrobić, naprawdę. Dostaję takie do dupy itemy, które nie są w ogóle mi potrzebne. I to, że rozbijam to młotkiem, pewnie to się rozwali i gówno z tego będzie. No to nie moja wina, Jezus Marian. Aaaa. Dobra, na szczęście zostały, zostały nam jeszcze parę questów. Dobra, rozwalił się i tak. No to gdzieś. Classic. Tego nie mogę zrobić, bo nie ma stringów. Jak ja mogę zrobić string Industrial Hemp? Fax. Sisal. String. Coś jeszcze mogę zrobić? Jute. Knife. Stringi. Jaki to ma sens? Trzy stringi dostajesz dwie stringi. No to nieźle. Jest to coś jeszcze? Uncommon loot. Cześć. Właśnie sobie uświadomiłem, że miałem zatrzymany film. No i jak widzicie, tutaj zrobiłem rzeczy. Nie wiem, w którym momencie. Teraz dopiero się skapnąłem. Ja pierdziu. Dobra, mam nadzieję, że nic takiego się nie stało. Ale byłoby ta tragedia taka, że ja. Znaczy raczej tak bym wrzucił ten odcinek, jakby pół odcinka byłoby skasowanego. No, ale trudno. A tutaj mam takie rzeczy. No, zrobiłem sobie to. Patrz. Zajebista rzecz. Można sobie to dać myk. Tyle nasion. To jest w ogóle zajebista rzecz. Dobra, tak, o, zrobiłem dwa questy. Te, bo to są bardzo łatwe questy. Draconium Chest. U Epic Bacon. Mogę to zjeść? A to chyba w chuj dużo miejsca. Oż ty w mordę. No i to się już nazywa coś. To, to jest coś. Teraz to można grać. Kruka zostałem, bo i tak jest na wykończeniu, ale... Co to autofeed? Co to jest? Ja cię, chest color.
Nie, ja wiem. Ok. No, ale zajebiste. No, dobra. Bajrancik. No i w tym momencie właśnie się zablokowałem. Ponieważ nie mam pojęcia, nie mam bladego pojęcia, co ja mam teraz zrobić. Znaczy mogę to zrobić, ale balans. Nie wiem, jak to zrobić. Getting hot in there. Smelty, cobble generator. Jeden, jeden, dobra. Że na koniec za to, że słabo wyszedł gamy. Oj. Czekaj. Za to, że tak słabo wyszedł ten odcinek, to wezmę. Yy, czy... Jak to się... Yy, Q. Chance Cube, Chance Cube. Z questa, czego, z tego co mi się wydaje, to dostaje się osiem. Więc my też otworzymy osiem, no bo Jezus, tak słabo wyszedł ten odcinek, że ja cię kręcę. Dobra, z tego co wiem, one są mega hardkorowe, więc może się zadziać naprawdę dużo rzeczy. Tylko zrobię sobie tutaj tunel taki. Oż ty kurwa w życiu. Raz, dwa, trzy. No, mówiłem właśnie. Czy to jest zwykły creeper? Przynajmniej trochę rozkopał. Ma mniej roboty teraz, patrzcie. Creeper mi nawet pomógł. Jaki tunel teraz ma fajny, dobra. Opsie. O! O! I to jest właśnie przydatne. Dobra. Nie. Sobie żartujecie chyba. Ja pierdolę. Dobra. Kill. To jest jakiś kurwa żart? Peaceful. Ja pierdzielę, już myślałem, że...
Uff, ale się kurwa zestrachałem. Rzeczywiście harde są te... Te lucky bloki. Jezus Marian, chodź tu. Chodź tu, Rok. Ja pierdolę, myślałem... Ja pierdolę... Nie no. Wow. Kurde, czemu jestem na tym? Ja pierdzielę, dobra, na fast, fast, fast. Co my tu mamy? Nie wiem. Wow. Czy to jest game over? A nic nie dostałem chyba z tego. The broken patch to success. O co chodzi, to to ja nie wiem. No, ale creepy trochę. Dobra, nieważne, ostatni ten czas. O kurwa, raz, dwa, trzy. Brylak, ratuj! Kurwa, brylak, <laughs> ratuj! A, te silverfishy, czemu one są jakoś tak podkoloryzowane? Zostawcie mnie w spokoju. Nie bijcie mnie! Dobra, jeden zdech. Klepa Minecraft, klepa Minecraft. Ła. Ale biją! Ale biją! To ja. To moja głowa. Jezus Marian! I gdzie one zniknęły? Co to jest? Why not? U! Ty, spoko. No tak o. To chyba byłoby na tyle. Jeśli zrobię tak. Ja pierdolę. Dobra, ten odcinek wyszedł jak totalne gówno. Naprawdę. Naprawdę, no. Dobra. Tym wciul niefajnym akcentem żegnam się z wami. Tak. No i niestety... No średni odcinek, średni odcinek. No i co? Na razie. No i narka. Bye bye.